Pokój dobro, bardzo serdecznie Was wszystkich witamy. Poprosiłem artystę, twórcę ikony jeden w jeden, która przedstawia Chrystusa i osiem scen z Dawida. Poprosiłem Marcina Świądra, aby wprowadził nas w tą głębię teologii i pewnej piękna tej, tej ikony, która będzie nam we wspólnocie, ale nie tylko we wspólnocie, służyła też do modlitwy i myślę, że warto wsłuchać się w pewną katechezę i wyjaśnienia niektórych symboli, znaków. I Marcinie, bardzo Cię proszę o wprowadzenie nas trochę w tą ikonę, która jest niesamowita.
Piotr na pewno będzie Wam bardzo dużo o tej ikonie opowiadał, bo tak naprawdę ja ją skomponowałem plastycznie, a tak naprawdę jak gdyby zrodziła się ona, ona w sercu, w sercu Piotra. Każda ikona jest jakimś rodzajem okna do nieba, żebyśmy mogli zaglądać w rzeczywistość niebieską, przemienioną. Jest też taką katechezą, która trwa. I to, co ja teraz będę robił, to będzie takie wprowadzenie mistagogiczne, powiedzmy, wyjaśniające pewne symbole, znaki, które tutaj się pojawiają, żeby łatwiej Wam później było modlić się, rozważać pewne treści, które są na tej ikonie zapisane. Ta ikona, jak zauważyliście, ma formę krzyża. Jest to krzyż, który jest skomponowany w barwach niebieskich, w błękitach, to jest właściwie ten kolor ceruleum, który jest rozjaśniany na bazie, na bazie bieli. I ten kolor odnosi nas do, do wód Chrztu Świętego. On, on jakby się pienił miejscami, że zawsze ten, ten moment naszego spotkania z Jezusem Chrystusem na modlitwie jest, jest tym momentem, kiedy te wody chrztu mają mas, nas na nowo rodzić do, do tej relacji, która, która w tym momencie Chrztu Świętego się w nas zrodziła. Jezus Chrystus jest przedstawiony tutaj jak baranek paschalny rozciągnięty, powiedzmy, na tej cedrowej desce i te, te jego ramiona na, na, tych, na tej poprzecznej belce krzyża są często przedstawiane tutaj również taki bardzo nieproporcjonalnie rozciągnięte, jakby chciały ogarnąć nie tylko każdego człowieka, ale, ale wręcz cały, cały wszechświat. Również postać Chrystusa jest nieproporcjonalnie wydłużona, bo ten moment wcielenia Syna Bożego, Jego kenoza, to wejście w tą wypełnienie woli Boga prze, przez pokorę jest tym, co podtrzymuje, podtrzymuje cały wszechświat, że ta postać jest jakby kolumną.
Jego szata perizonium jest, jest pokazana jak, jak troszkę na krzyżu San Damiano, jako szata, szata arcykapłańska, bo Chrystus na krzyżu wypełnia, wypełnia ten, ten urząd w pewnym sensie, oddając się w ręce swojego Ojca dla zbawienia, dla zbawienia świata. To, co tutaj jest, myślę, też bardzo istotne, to, że na tej osi pionowej mamy dwa, dwa takie, można powiedzieć, dwa miejsca takie teologiczne bardzo istotne. To na dole to jest Golgota, czyli miejsce zwane miejscem czaszki, tam gdzie był ukrzyżowany Jezus Chrystus. Według tradycji to na wschodzie jest bardzo mocno podkreślane. To było miejsce pochówku Adama, pierwszego człowieka. I ta najdroższa krew Chrystusa, ona spływa niejako przez, przez całą historię, ponieważ tutaj są jak, jak liście na tym drzewie życia przedstawieni patriarchowie, ale spływa, spływa na Adama, na mnie, na ciebie, abyśmy mogli otrzymać życie. I to nie to życie, które wynika z naszych narodzin tutaj w ciele, ale to życie od Boga, życie wieczne. Tutaj w taki symboliczny sposób ta, ta Golgota jest rozbudowana, że, że, że ta, ta otchłań jest strzeżona niejako przez, przez, przez te, te skały, które troszeczkę może nawet przypominają te łby Lewiatana, te, te, tych potworów. Często na ikonach jest pokazywany Chrystus wstępujący do piekieł, jak mówimy w Credo, i że, że on krzyżem wręcz tą paszczę Lewiatana jakoś tak blokuje, żeby z, z głębi tego, tych piekieł wydobyć właśnie Adama, Adama i Ewę. Jest to ikona zmartwychwstania, dlatego na przeciwległym krańcu tej, tego, tego krzyża mamy mandylion, który odnosi nas do, do faktu zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Jego oblicze zmartwychwstałe odbite na chuście. To nas może zapraszać do rozważania Ewangelii, kiedy Piotr i Jan biegną po tym, jak usłyszeli od Marii Magdaleny, że, że Chrystusa, że nie znaleziono ciało, ciała Chrystusa w grobie. Oni idą, idą do tego grobu i tam odnajdują te, te, te płótna i chustę, która była zwinięta w jednym miejscu. Święty, święty Jan daje ten taki dla mnie bardzo istotny fragment, że ujrzał i uwierzył, dotąd bowiem nie rozumieli, co znaczy, że on ma powstać z martwych. Także jak święty Paweł mówi, że wiara rodzi się ze słuchania, tak można powiedzieć w teologii świętego Jana, że również z patrzenia, nie? Że, że ikona ma tą funkcję, żeby nas jak gdyby doprowadzić do wiary, żeby właściwie cały depozyt objawienia nam, nam przekazać.
Mhm. Tu Marcin, jeszcze jedno zdanie. Dopowiedz jeszcze o tych postaciach, które są na tym zielonym tle właśnie, bo to jest bardzo też ciekawe w tej ikonie, że to nie są przypadkowe jakieś osoby. Kto jest tam na dole, powiedz.
Tutaj mamy patriarchów, jest pokazana właściwie cała historia zbawienia <clears throat> aż do Jezusa Chrystusa, czyli potomkowie, potomkowie Abrahama. Pierwsza postać to jest właśnie Abraham, Izaak, Jakub. Bóg, kiedy objawia się, zawsze mówi: jestem Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Nie? Później jest Juda, syn, syn Jakuba, jeden z synów Jakuba, bo z rodu, z, tej, z tego pokolenia Judy z kolei jest Jesse, ojciec króla Dawida, i z tego również później rodu pochodzi Józef. To jest już opiekun Jezusa Chrystusa, święty Józef. Także tutaj jest ten, można powiedzieć, ten cykl patriarchów jako taki fundament, fundament tego krzyża. Również oni są obmywani przez krew Jezusa Chrystusa. Są w jakiejś adoracji tej, tej tajemnicy, na którą oczekują. Tradycyjnie na, na ikonie przedstawia się na tych bocznych ramionach dwie postacie. Dziewicę Maryję, ten napis Mater Theou, i świętego Jana. To są te postacie, które w momencie ukrzyżowania Chrystusa znajdowały się w bezpośredniej, bezpośredniej bliskości, że są tymi świadkami. Oni mają, mają te szaty właśnie błękitne, które są przykryte czerwienią. To jest to, co ma nas odnosić do, do tego przebóstwienia, bo kolor czerwony na ikonie zawsze oznacza, oznacza bóstwo. Natomiast ten kolor błękitny to jest zawsze kolor człowieka. A Bóg stał się człowiekiem właśnie ze względu na, na miłość do, do, do człowieka w Jezusie Chrystusie, po to, abyśmy mogli otrzymać Jego naturę, abyśmy zostali przebóstwieni.
Patrz tutaj tak przyglądając się bardziej tym postaciom, widać, że Maryja ma dłoń na twarzy i tak samo chyba Jan ma też podobny taki gest. Co on oznacza właśnie?
Te gesty odnoszą nas do, do proroctwa Izajasza, że to, ten fakt upokorzenia Chrystusa w tym momencie, kiedy, kiedy On umierał, no było to, że, że trudno było na to patrzeć, nie? Przed Nim zakrywa się swą twarz, nie miał on wdzięku, by na Niego popatrzeć. Całe to, to, to proroctwo Izajasza o Jezusie Chrystusie jest, jest, można powiedzieć, zapisane w tym geście. Dziewica Maryja wskazuje na Chrystusa, tutaj w tym, w tym geście dłoni, natomiast święty Jan w drugiej dłoni trzyma słowo, to słowo, które, które też otrzymuje od Chrystusa.
Mhm.
To jest dla mnie bardzo było ciekawe, że kiedy Jezus Chrystus wisiał na krzyżu, to nie skupiał na sobie uwagę, kiedy oni byli po prostu w tym dramacie spoglądania na Jego cierpienie, to On mówi od razu, przesuwa akcent, mówi: niewiasto, oto syn twój, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Żeby nie, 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 jak gdyby nie zatrzymać tej uwagi na sobie.
Mhm.
Dzwony podkreślają, to jest ważne w tym aspekcie, że
No więc historia, akurat nie, no tak historia się dzieje. Myślę, że możemy jej wszyscy doświadczyć. Jeśli chodzi o, o inne, inne napisy, które, które się pojawiają, bo ikona y, tradycyjnie jest, jest zawsze podpisywana, to pójdźmy tutaj od góry. Są te greckie litery Isos Christos i symbol skrótu na chuście. Te litery również się pojawiają tutaj, gdzie, gdzie mamy znów ten napis Isos Christos, Nika, czyli zwycięzca. Nie? A tutaj tak, to są, znaczy to Nowosielski właśnie bardzo ciekawe to jest, że on czasami stosował starocerkiewny język, czasami grekę, czasami język rosyjski, czasami mieszał te, te, te podpisy, jeśli chodzi o, o, o liternictwo.
to jest cyrylica już, nie?
Dla mnie to jest bardzo takie, takie znamienne, bo widać w tym jego takie myślenie naprawdę, e, zaproszenie do, do, do jakiejś jedności, do ekumenizmu, nie?
Mhm, mhm.
Dlatego tu znów mamy litery y, cyrylice, tu jest Jezus Chrystus, Król Żydowski, też są te litery w cyrylicy, I N, C, I. Tutaj jest znów to słowo, które nas odnosi do tego, że Bóg jest tym, tym który podtrzymuje wszechświat, nie? Że jest, jest tą kolumną, ten Wsiech Dzierżyciel, nie? I święty Jan podpisany jako Hagios Joannos, nie? Czyli, czyli ten święty Jan. Tu znów jest, się pojawia Greka. Nie?
Mhm. Jeszcze wiesz co, mnie interesuje ten motyw opierania głowy Chrystusa, taki powiedzmy taki właśnie ten układ głowy Chrystusa i też w tym kontekście jakbyś mógł powiedzieć trochę nam o tych oczach, które mają takie ciemne cienie, bo to też jest jakieś znaczenie chyba Nowosielskiego też nawiązuje, ale jest to jakaś związana też teologia, coś przez to chciałeś pokazać, nie?
Rzeczywiście w ogóle cała postać Chrystusa jest pokazana zazwyczaj na krzyżach bizantyjskich w pewnej lekkości. Niektórzy mówią, że, że ten Chrystus ma być pokazany tak, jakby ta, jak Dawid tańczący przed Arką Przymierza.
Mhm.
To jest, to jest jedna, jedna z, z takich interpretacji teologicznych, jeśli chodzi o taką lekkość tej postaci. Natomiast druga jest też związana z tym, że Chrystus mówił, że Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by mógł oprzeć głowę. Natomiast to miejsce, gdzie rzeczywiście z, z, gdzie się znalazło, to miejsce, które było najlepszym miejscem, właściwie jedynym, żeby mógł wypełnić wolę Ojca, to był krzyż, nie? Że On tak naprawdę tam zasypia, odpoczywa w wypełnieniu woli Boga i to symbol, symbolizuje ta, ta skłoniona głowa. Często to, to skłonienie głowy jest wręcz przerysowywane na ikonach, żeby ten fakt podkreślić.
Natomiast jeśli chodzi o te, o te, te, te symbole, tutaj, to znaczy symbole, ta, ta, tą plastykę twarzy, ona rzeczywiście pojawia się często u profesora. Jeśli chodzi o taką, taką naj, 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 powiedzmy najbardziej warsztatową e, myśl, no to on inspirował się dużo maską afrykańską. Natomiast tutaj jest, jest e, taka myśl, która nas może odnosić do sytuacji z Bartymeuszem, że Bartymeusz, ślepy człowiek, wołał, do, kiedy usłyszał, że przychodzi Jezus Chrystus: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. I Chrystus zatrzymuje się i spełnia życzenie, życzenie Bartymeusza. Stąd na wschodzie ta modlitwa Bartymeusza, ta modlitwa ślepca, jest tą modlitwą, która ma jak gdyby przygotować człowieka do tego, żeby Bóg otworzył to jego oko wewnętrzne. Dlatego często na tych ikonach nie pojawia się w ogóle e, oko, ponieważ tutaj już jest to oko wewnętrzne, jak gdyby narysowane w ten sposób.
Mhm.
Natomiast te, te, te smugi pod, pod, pod oczami, one nas nam pokazują, że ta modlitwa serca, modlitwa ślepca, ona w pewnym momencie może doprowadzić przez to udzielanie się Boga w Jego świetle niestworzonym do tego, że pęka człowiekowi serce, że otrzymuje dar łez. Jak w jednej z pieśni śpiewa, śpiewamy, że, że oni, ci uczniowie Jezusa, ci, którzy poszli za Chrystusem, oni mieli oczy wypłakane wręcz od łez. I to nie chodzi o jakiś taki płacz użalania się nad sobą, tylko to jest płacz, który pokazuje, daje płacz łzy szczęścia, nie? Które, które są owocem też jakiegoś głębokiego zjednoczenia, zjednoczenia z Chrystusem. Przejdźmy może do tych scen, które, które Piotr zaproponował, aby znalazły się jako, jako pewna narracja taka katechetyczna na, na, na bokach tego, tej, tej rozszerzonej części krzyża pionowej. I one rzeczywiście odnoszą nas do, do historii Dawida. Tutaj jest to, co jest stałe dla tych scen, to, to w podstawach każdej ze scen pojawia się znów kolor, kolor ciemny, nie? Tak samo jak, jak tutaj czaszka Adama, bo czerń na ikonie zawsze odnosi nas do, do śmierci, odnosi nas do, do tego, co jest dla nas w pewnym sensie niemożliwe do przezwyciężenia, że Bóg musi, musi wkroczyć w historię właśnie ze względu na to uwikłanie się w człowieka w konsekwencji grzechu pierworodnego, które są w pewnym sensie dla niego nieprzekraczalne bez interwencji Pana Boga. Że ta łaska Boga, rzeczywiście Jego obecność jest do, do zbawienia dla człowieka koniecznie potrzeba, potrzebna i to już w całej historii zbawienia widzimy. Dawid jest, jest tym, tą figurą Jezusa Chrystusa, ale też jest, jest, możemy naszą osobistą historię odczytywać w tej postaci.
Także pierwsza scena, którą tutaj widzimy, ona jest jak gdyby taką sceną, która przedstawia namaszczenie Dawida na króla. Czyli przychodzi Samuel, Jesse. Samuel, wiadomo, przyprowadza wtedy tą, tą jałowicę. To się dzieje wszystko no, w Betlejem.
Kryjomu trochę też, nie?
Trochę <laughs> tak.
Żeby król Saul nie zobaczył, że się jest namaszczony.
W ukryciu był tu taka troszkę to była intryga, nie? Że Samuel przychodzi niby składać ofiarę, a ma wypełnić wolę Boga w takim kontekście, które, że, że jak gdyby dla, dla władcy ona byłaby nie do zaakceptowania. No i widzimy tych siedmiu braci Dawida, którzy są świadkami tego wydarzenia, jego ojca, proroka i Dawida, który właściwie nie powinien się znaleźć w tym towarzystwie, dlatego jest nagi, yy, nagi, no z przepaską wiadomo, ale bez, bez tych szat uroczystych, w których są synowie Jessego. I on jest pokorny, jest, jest blisko ziemi, odwraca, odwraca się, przyjmuje wolę Boga. Bóg wybiera go ze względu na tą jego, na tą jego pokorę, mimo że jego ojciec nawet go nie szanował, że, że nie zaprosił go nawet na tą ucztę, a Pan Bóg na niego spojrzał z miłością. Tutaj ten róg z oliwą, który, który wylewa na Dawida Samuel, odnosi nas też do, do tego, co się stało, kiedy został przebity bok Chrystusa, bo z jego boku wypłynęła krew i woda, dlatego tą oliwę zaznaczyłem też kolorem błękitnym. Kolejna scena odnosi nas do, do tego wydarzenia, kiedy Saul, dotknięty swoimi trudnościami, jakimś, jakimś, jakimś szałem, uspokajał się, kiedy słyszał Dawida grającego yy, i śpiewającego. Dlatego tutaj mamy znów troszkę tą architekturę bardziej rozbudowaną, taką odnoszącą nas do miejsca, że to był pałac. I ten demon, który wychodzi z Saula, kiedy słucha, kiedy słucha śpiewu i grania Dawida. I oczywiście te postacie tutaj są symbolem tych świadków, którzy widzieli te, te wydarzenia.
Mhm. Ja jeszcze tylko nadmienię tu, że obok tych scen właśnie mamy też numery psalmów, bo tak naprawdę te psalmy mają też wyrażać trochę to, co się dzieje w tej scenie. I w pierwszej scenie mamy psalm sto trzydziesty dziewiąty. To jest przepiękny tekst o takim poznaniu Pana Boga, człowieka, ale w drugiej właśnie scenie, później jak będziemy już patrzeć dalej, jest psalm sześćdziesiąty trzeci, o takiej właśnie tęsknocie za Bogiem. To jest: Boże mój Boże, szukam Ciebie, pragnę Cię całym moim ciałem, całym swoim sercem. I trochę właśnie tutaj ten problem choroby, choroby Saula może być związany też taki problem współczesny, brak miłości. I właśnie w tym kontekście psalmy mają taki wymiar terapeutyczny, że właśnie dokonują pewnego uzdrowienia. Więc jak będziemy patrzeć na dalsze sceny, zwróćcie uwagę też, że do każdej sceny jest przypisany psalm, który rolą tego psalmu jest trochę wyrażać coś, pewne wewnętrzne doświadczenie Dawida i również nasze. Marcin, oddaję Ci oczywiście głos.
No, tu jest ta dzida oczywiście, którą Saul nieraz chciał Dawida przybić do, do ściany, bo jednak miał, miał cały czas tą zazdrość o, to, o ten wybór I, i, i pewną pretensję do Boga, że sam został w pewnym momencie odsunięty od, od królowania nad, nad Izraelem.
Mhm.
Kolejna scena to jest zwycięstwo Dawida nad Goliatem. Tutaj w ogóle Dawid też, powiedzmy, przed koronacją jest pokazany cały czas jako ten pasterz taki nagi, tak jakby rzeczywiście dopiero co z pola wrócił. Postać Dawida tutaj właśnie jest, jest z, z całą tą nagością, trzyma jedynie proce, tu jest te pięć kamieni, które sobie wybrał, które też odnoszą nas do ran Jezusa Chrystusa. No jest postać Dawida, znaczy przepraszam, Goliata, która jest w tym, w tym ciemnym tle, on już ma tą głowę uciętą, te jego wszystkie precjoza wojownika i świadkowie znów Saul i inni, którzy pojawiają się tutaj. I skała, bo, bo Jezus, Jezus Chrystus jest tak naprawdę tą skałą, o którą, o którą opiera się <laughs> całe objawienie.
Mhm.
I do, do tego, do tego całe objawienie, do tego faktu wcielenia Syna Bożego zmierza. Tu kolejna scena to jest moment ucieczki Dawida z Jerozolimy, kiedy jego własny syn Absalom, powiedzmy, chce przejąć władzę. Dawid jakoś to w odpowiednim momencie rozpoznaje i tu widać, jak oni na tą górę oliwną ze świętego miasta uciekają. I tu pojawia się Szimei, ten syn, syn Beniaminita, syn Gery, który, który ciska kamieniami, przeklinając Dawida. Na czele tego, tego powiedzmy orszaku bohaterów, bo właściwie wszyscy z tego, z tego miasta uciekają. Idzie, idzie Joab, który, który chce, mówi do Dawida te słowa: dlaczego ten zdechły pies przeklina pana mego króla? Pozwól, że utnę mu głowę. I wtedy Dawid mówi, że, że, że to jest, skoro on przeklina, to znaczy, że Bóg mówi: przeklinaj Dawida, nie? I dlatego jest, ten Szimei jest, jest namalowany w tej czerwonej szacie, bo to ona tak naprawdę go chroni. Oni w jednym momencie mogli tego Szimejego zniszczyć, ale Dawid na to nie pozwala, bo Bóg też nie pozwala zniszczyć grzesznika, człowieka, który, który ma jakąś pretensję, który jest niezadowolony z sytuacji, w której się znajduje.
Tu jeszcze tylko wspomnę, że przy tej właśnie scenie warto zwrócić uwagę, że mamy Psalm dwudziesty drugi, więc coś, co Jezus przeżywał na krzyżu, właśnie też te drwiny, szyderstwo na poziomie cierpienia ciała, na poziomie psychiki, też obraźliwych słów i też jakby to Jezus znosi. No więc w tej scenie życia Dawida można też zobaczyć ten prototyp cierpienia Chrystusa, dlatego ten Psalm dwudziesty drugi, Boże mój Boże, właśnie, no, że to cierpienie jest ukazane, nie? Czemuś mnie opuścił, ten psalmista woła. Mhm.
Kolejna scena, którą widzimy, to jest, to jest scena, kiedy Dawid przeżywa swoją pokusę, kiedy, kiedy poddaje się słabości, że lenistwo prowadzi go do tego, że nie robi to, co powinien robić w, w danym momencie i spogląda ze swojego tarasu na Batszebę. Wiemy, jak ta historia się kończy. To jest ten moment, kiedy, kiedy rzeczywiście Dawid doświadcza, doświadcza swojej słabości i kruchości, dopuszcza się bardzo poważnego grzechu, nie tylko w kontekście seksualnym, ale też małżonkobójstwa, że jest, ma krew na rękach tak naprawdę, jak każdy z nas, bo właściwie nasze grzechy też doprowadziły do śmierci Jezusa Chrystusa. Kolejna scena, którą widzimy, to jest jedna scena, która właściwie nie przedstawia samego króla Dawida, tylko to wydarzenie, które dla Dawida było bardzo, bardzo poważne. Tutaj jest Absalom zawieszony na, na, na tych terebintach i, i ten, ten, ten muł, który ucieka spod niego. Ja tu troszkę odcho-, od, odszedłem od jakby takiej specyfiki malarstwa nowosielskiego, troszkę tutaj się profesorem Tarasewiczem inspirowałem, jeśli chodzi o te, te, te figuracje tej flory, powiedzmy. No jest tych, tych drzew, tych terebintów siedem, co, co myślałem, żeby odnosić do, do tego kanonu siedmiu grzechów głównych. Nie? I one są zanurzone, one czerpią z tej, z tej, z tej ciemności, która jest, jest również w nas w konsekwencji, jako konsekwencja grzechu pierworodnego. Ale ten Absalom jest tutaj pokazany również jak, już jak, jako Jezus Chrystus rozpięty, rozpięty na, na krzyżu. Wiemy, że Dawid, mimo że, że z powodu Absaloma miał bardzo wiele problemów, ale ponieważ był to jego syn, a wiedział, co też w jego życiu stało się w kontekście jego słabości i grzechu, to tego Absaloma do końca usprawiedliwiał i, i naprawdę opłakiwał. Dlatego to był bardzo, bardzo taki, taki dla Dawida mocny moment, który świadczy też o jego, jego ogromnej wrażliwości i miłosierdziu.
Mhm. Mhm.
Kolejna scena pokazuje nam Dawida jako, jak, jako taką zapowiedź tego dobrego pasterza, Jezusa Chrystusa. Tu jest te dwanaście owiec, jedna jest zabłąkana, Dawid, który, który gra znów tym razem na jakimś, jakimś, jakimś fleciku i jakby zapraszał, zapraszał te owce, żeby weszły do, do świętego miasta, do miasta Dawidowego, ostatecznie do, do Jeru-, Jeruzalem Niebieskiego. Nie? I oczywiście vis-a-vis tego jest znów skała jako <clears throat> zapowiedź Jezusa, Jezusa Chrystusa.
I kolejna scena, która, która też jest <clears throat> tutaj rozmalowana na, na, na prośbę Piotra, tak ją skomponowałem, że to jest ten moment, kiedy Dawid w tym uniesieniu takim profetycznym, prorockim, kiedy Arka Przymierza do miasta Dawidowego jest sprowadzana, tańczy przed tą arką, ciągną ją zwierzęta ofiarne, znów tu się pojawia tak jak tutaj wół w kolorach czerwonych. Dawid jest, jest też nie, nie, niemal nagi, tu są świadkowie tego wydarzenia, daję ich czterech, czterech, żeby już troszeczkę zapowiadać Ewangelię. I jest Mikal, która wzgardziła swoim, swoim mężem, widząc to jego takie upokorzenie przed Panem Bogiem. Ona jest pokazana znów w tej, w tej ciemności, że jest to okno i ta ciemność. No i Arka Przymierza, która, która jest na tym, na tym takim turkusowym powozie zaprzężonym, gdzie, gdzie, gdzie są zaprzężone woły. No i to jest ten element taki no, Nowosielskiego, bo wiemy, że na Arce Przymierza były cheruby, a profesor Nowosielski geometryzował anioły, to znaczy przedstawiał je jako byty subtelne. Także tutaj są dwa takie, takie byty subtelne, które symbolizują tych cherubinów.
No myślę, że mamy ogromną taką lekcję. Zaproszeni jesteśmy do tego, by wejść w tą niesamowitą teologię, historię Dawida. W kontekście Dawida zobaczyć życie Jezusa, a w kontekście tego życia Jezusa patrzeć na swoje życie, nie? Czyli historia Dawida nie jest jakoś odległa, gdzieś jakaś bardzo kulturowo, ale bardziej właśnie mówi o naszym życiu i ta ikona ma nas wprowadzić właśnie też chyba w takie doświadczenie naszego serca, byśmy popatrzyli i w tym sercu właśnie dostrzegali różnego rodzaju doświadczenia, sukcesy, ale również porażki, ale jest tu dużo też nadziei, nie? Bo ten kolor chyba zielony jest taki też związany z nadzieją, ale w ogóle, jak to wspominałeś, ten krzyż jest związany też właśnie z Paschą, z zmartwychwstaniem, nie? Także to jest właśnie krzyż w tym kontekście, nie tylko jakieś upamiętnienie cierpienia, ale przede wszystkim pokazanie, że to cierpienie jest jakąś bramą, przejściem do zmartwychwstania, więc no, jest to piękna ikona, myślę, w której każdy z nas jest zaproszony, aby oprócz tego, tego wprowadzenia naszego, czy później, kiedy będziemy gdzieś jeszcze o tych scenach więcej mówić w kontekście psalmów, to i tak każdy jest zaproszony do tego, by gdzieś indywidualnie spotykać się. To, co właśnie mi podobało się też, kiedy mówiłeś, że Nowosielskiego dzieła właściwie nie były interpretowane, one były zostawiane, jakby on wyrzucał coś z siebie i był czy odbiorca tych dzieł sztuki był zaproszony, żeby właśnie w jakiś sposób go to poruszało i brał tą interakcję bezpośrednią. Ja myślę, że ten krzyż też jest takim trochę takim wezwaniem dla nas, że pomimo tych wprowadzeń czy pewnych informacji pomocnych, tak naprawdę chciałbym chciał, żeby on był właśnie taką przestrzenią do medytacji, w której każdy z nas jeszcze myślę, że wiele rzeczy może tutaj znaleźć. Nie? To jest, to bardzo mi się też podobało, że Jakby to, co maluje artysta, to jeszcze nie wszystko wyraża, co jest w tym krzyżu, czy w tych ikonach, tych obrazach, że jest znacznie więcej, że ten czas spędzania medytacji, tych tajemnic o wiele więcej jeszcze może powiedzieć nam w życiu. Nie? Coś takiego też jest.
No tak, bo ja was zapraszam do takiego otwartego spoglądania na ten krzyż, bo ja tu zapisałem wiele rzeczy, o których nawet nie wiem, <laughs> a które Duch Święty wam będzie podpowiadał, bo każda interpretacja osobista ikony na modlitwie jest autentyczna, jeśli nie jest sprzeczna z nauką Kościoła i z tym, co przyniosło nam objawienie. Dlatego życzę wam odwagi, żeby rzeczywiście w tym krzyżu przeglądać się i, i, i czerpać obficie światło od Boga na swoje życie.
Drodzy, bardzo Wam dziękuję za wspólny spędzony czas, bardzo dziękuję bratu Marcinowi za wykonanie tego dzieła, ale też wprowadzenie nas w tą, tą tajemnicę. No i ufam do zobaczenia na różnych szlakach naszych doświadczeń, spotykania się, dzielenia się tym, co ta ikona robi w naszym życiu, co Pan Bóg przez nią chce powiedzieć do naszego życia. Pokój i dobro.